Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to zlitował się. Ten tekst dzisiejszy przeniósł mnie bardzo na wschód. To znaczy, skojarzyłem sobie jakoś to z modlitwą jezusową. To, to zlitował się, która na wschodzie jest tak bardzo obecna. Panie Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nade mną, czy zlituj się nade mną. A przecież w tych dniach nasze siostry, nasi bracia z Kościoła Prawosławnego przeżywają Boże Narodzenie. Więc właśnie jakoś tak bardzo zagrało w moim sercu dzisiaj to słowo z tym Bożym Narodzeniem i z tą modlitwą Jezusową, która na wschodzie jest tak bardzo mocna, gdzie w ten sposób medytacyjny, wręcz właśnie z oddechem, nawet połączone, nie ma to nic wspólnego z jakąś mantrą czy wschodnimi medy medytacjami Dalekiego Wschodu, tylko z życiem, tak? Że, że, że modlitwa ma być jak oddech jak, tak, jak, tak jak dla oddychania powietrze nam jest potrzebne do życia, to, to oddychanie jest potrzebne nam, słuchajcie, żeby żyć. Tak, modlitwa jest potrzebna duszy, żeby mogła żyć. i, i to Panie Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, ulituj się nade mną, tak korespondujące z dzisiejszym tekstem Ewangelii, słuchajcie, niech dzisiaj przynajmniej w ten dzień, w tę sobotę i w tym czasie, kiedy nasze siostry, nasi bracia obchodzą Boże Narodzenie, tajemnice Wcielenia, niech może wypełni nasze serce i nasze naszą dzisiejszą modlitwę w łączności właśnie z nimi. A myślę, że wiele pokoju serca do, do serca spłynie nam dzięki właśnie tej medytacyjnej, medytacyjnemu powtarzaniu Panie Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, ulituj się nade mną grzesznikiem. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra już w cyklu, w cyklu na fali Słow.